Halo?
Dzień dobry panu. Czy ja mam przyjemność tutaj z panem Krzysztofem Kononowiczem rozmawiać?
Słucham?
Czy ja mam przyjemność z panem Krzysztofem rozmawiać?
Z kim?
Z panem Krzysztofem.
Tak, słucham.
Dobrze. Ja dzwonię w takiej sprawie. Chciałem się zapytać, czy pan może poszukuje nowego redaktora?
Redaktora nowego?
Tak, dokładnie.
A jak pana na imię?
Marcin Najman.
Marcin?
Tak, dokładnie.
A skąd?
Słucham?
Skąd?
Z Białegostoku jestem.
A z jakiego osiedla?
Wie pan co, ja się niedawno przeprowadziłem do Białegostoku. By mi pan dał...
A z jakiego osiedla?
Słucham?
A z jakiego osiedla?
Ja jestem na tej... Kurczę, jakby to panu wytłumaczył, bo nie pamiętam adresu. To jest tak, że od razu wjeżdża tam przy rondzie. Tam przy Carrefourze, o. Ta ulica.
Jaka?
Mówię tam przy Carrefourze ta ulica. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, bo się niedawno wprowadziłem.
A nazwisko jak? Pana?
Najmaniewicz. Ja w ogóle się przeprowadziłem z Dolnego Śląska.
Jak? A, i co pan umie zrobić?
No i tak... No i właśnie chciałem zapytać, czy można do pana, nie wiem, jakiś CV może wysłać, albo czy by pan był w ogóle zainteresowany.
Proszę pana, można przyjść dzisiaj po godzinie 14 i ze mną porozmawiać. Za bramką.
Dobrze, dobrze. O godzinie 14, tak?
Po 14, po 14, do 15 godziny.
Dobrze. Dobrze, nie ma problemu. To w takim razie podjadę tam do pana.
Dobra, dziękuję.
Dobra, dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.